Hejka, moje arbuziki. Tu Agu sześć zet. Przepraszam, że mnie długo nie było, no ale też nie mogę ciągle siedzieć na YouTubie. Więc tak, na początku wpadajcie do mojego klubu i słuchajcie, na końcu filmu będzie losowanie na coś, nie powiem wam jeszcze na co, ale no. W dzisiejszym odcinku sprawdzamy księgę gości Juny trzynaście. Od razu wszystkich pozdrawiam moich znajomych. Może jak się uda, to jeszcze Agistona, ale nie wiadomo. Ale Juna jest najważniejsza na razie. Czy tylko... Ja nie wiem, czy tylko ja nie czaję statusu Juny trzynaście? Dobra, jeśli jej nie lubicie, zachowa... zachowajcie to dla siebie. Nie znacie jej. Jak możecie jej nie lubić? No, może to, że wywołała wielką aferę na M S P. Szczera i wybacza po chrześcijańsku. Aha. Jak ja jej nie lubię. Ogólnie ja Juny tak osobiście nie znam, ale nie wymieniłam spiny do Juny. Dziękuję za przyjęcie do znajomych, kochana. Odpisz, odpisz. Ja nie rozumiem, jak ktoś może po prostu spamić, spamić komuś. Odpisz, odpisz. Bez sensu. Dziękuję za przyjęcie do znajomych. W ogóle... Ogólnie tak się dowiedziałam, że Juna... że Juna usuwa sobie po prostu złe komentarze z księgi gości. No w sumie nie dziwię się jej. Aha. I uważam, że zachowałaś się źle w stosunku do Zazi, Zazi i mieszka hashtag. No, ale jak już chcecie obrażać na przykład Junę trzynaście, albo chcecie coś komentować, no to mm, piszcie do swojego głównego konta, a nie. Mm, ja... Ja... Czekaj. Daj. Czyli mnie, X D, czyli mnie. No czemu wy spamicie? Przecież Juna chyba nie zagląda do księgi gości, a ty już pakiecików nie kupuj. Ale...
<laughs> A ty już pakiecie. Nie. Bo ciebie na psy doniosę. Jezus, ta, ta osoba jest jakaś, nie wiem co. Dodaj. Twój mózg to fałsz. No spoko, jak jej tak wierzycie, no to myślę, że ona się nie przejmuje takimi rzeczami. Dawaj mi tygry. Jezus, ta osoba na serio jest jakaś... A ja jeszcze gorszy. Jezus, o co jej... No widać, że ta osoba jej spami. Nie wiem, ale dużo osób jej spami dawaj, daj, nie wiem, nie wiem, dobra. Przejdźmy do kogoś innego. Dobra, dajemy do księgi gości Konka. No jest aktywny, to dawajmy, wejdźmy. No chyba pusterka, tą jeszcze grafka wyślemy. No ale dobra. Mm. Zga, co konek dodaj do znaj, kto wie. Fajna neuni z programu. Dałem ci dripka, kiedy dasz mi moje rzeczy, ciek czekam od stycznia, a już jestem czerwiec. Już jest czerwiec. No i to już, już tyle, w sumie nie było nic ciekawego za bardzo. No ale mamy konkurs na włosy Candy, wystarczy napisać swój nick w komentarzu, a ja dam ci te włoski. Więc pa pa!